Cześć, z tej strony Jastrząb, witam Was na moim kanale, a dziś będę warzył pilsa z chmielami z Nowej Zelandii. Zapraszam. Skąd pomysł na takiego pilsa? Słuchajcie, jakiś czas temu w Lidlu kupiłem sobie piwo kraftowe i niestety nie pamiętam, co to było za piwo, nie mogę go już spotkać. Jedyne wiem, co mi się rzuciło w oczy, to taka turkusowo, fioletowo, różowa etykieta i dwa napisy. Rakau Motueka. Słuchajcie, otworzyłem butelkę tego piwa, jak mi buchnęło aromatami chmieli, jak to przelałem, no po prostu było to coś cudownego. Zakochałem się w tym piwie, a nigdzie go już nie mogę w tym momencie znaleźć. Mało tego, w necie go nie mogę znaleźć, bo nie wiem, jak się nazywało. Masakra. Ale nieważne. Ważne, że zapamiętałem z etykiety Rakau Motueka. No i wiadomo, są to chmiele. Chmiele z Nowej Zelandii. Okej, i jeżeli chodzi o te chmiele, postanowiłem je zakupić. Mam ich tutaj w saszetkach po 100 gramów. Tutaj jest motueka, alfa kwasy 5,4 i rakau, alfa kwasy 10,2. Słuchajcie, będzie to pils, ale wiadomo, no nie typowy pils, nie klasyczny czeski pils, nie niemiecki pils, ale właśnie pils tylko na ekstrakcie słodowym, niechmielonym, który jest w tej misce i w tej, dzisiaj rozbity na dwie miski, o tym zaraz. Ekstrakt jasny, słodowy, pilzneński, niechmielony firmy Bruntal. Uważam, że te ekstrakty przynajmniej są jasne, tak jasne jak podaje producent. Tutaj też mam chmiel Premiant czeski, bo czeskim chmielem Premiant będzie to piwo chmielone na goryczkę i smak, a na aromat, jak powiedziałem, wejdzie Nowa Zelandia, Rakau i Motueka. Jeśli teraz chodzi o recepturę, warka jak zwykle u mnie 90 parę procent wszystkich warek 25 litrów piwa zakłada. Użyję do tego 3 kg i 250 gramów ekstraktu właśnie słodowego, jasnego, pilzneńskiego firmy Bruntal, co ma nam dać dziesiątkę, czyli 10 BLG i alkohol, który z tego uzyskamy, ma być na poziomie 4%. Słabe piwko, takie jakie lubię, mocno chmielone. Ok, i teraz dlaczego ekstrakt podzieliłem na dwie michy? Tu jest 2 kg ekstraktu, tu kilo 250. Kolega z forum piwo.org i zresztą jeden z najbardziej aktywnych moich widzów, bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie, Zasugerował mi, że właśnie w tym moim garze, w tej brzeczce, którą gotuję, jest bardzo duża gęstość i przez to chmielenie może nie być na zadowalającym poziomie. A ostatnio tak faktycznie było. Jakiś czas temu jeszcze jak warzyłem piwa i chmieliłem je na aromat, na przykład citrą, cascade'em, wszystko było ok. Natomiast do ostatniej swojej warki apy wrzuciłem mnóstwo chmieli aromatycznych, weszło tam chyba 160 albo 180 gramów chmieli aromatycznych na koniec gotowania, a efekt naprawdę był mizerny. To wszystko skłoniło mnie do rozbicia całej gotującej się brzeczki na dwa gary. Tutaj się gotuje około, myślę, 8 litrów wody, tutaj 4 litrów wody i teraz tak, tutaj do tego gara dam te 2 kilo ekstraktu, a tu dam kilo 250. Rozbiję to sobie, przez co brzeczka w jednym i w drugim garze nie będzie aż tak gęsta, gdybym to warzył w jednym garze. I postanowiłem w tym garze nachmielić na goryczkę premiantem i on jest tutaj odmierzony w ilości 30 gramów, alfa kwasy 9,34, bardzo dokładnie podane alfa kwasy. A tutaj tym samym chmielem premiant na 15 minut do gotowania, na smak i pewnie odrobinę aromatu. Natomiast na zero, czyli na wyłączony palnik i do chłodzenia brzeczki, wrzucę do tego większego gara po 25 gramów chmielu rakau i chmielu motueka. I będę chciał sprawdzić, jak to chmielenie wyjdzie w rzadszej brzeczce. Natomiast i tak, niezależnie od efektu, efektami się podzielę i powiem Wam, jak to wyglądało, ale niezależnie od tego efektu nachmielę jeszcze to piwo na cichej fermentacji na 5-7 dni do zakończenia cichej fermentacji, chmielem właśnie rakau i motueka w ilości po 50 gramów każdy. Myślę, że takie chmielenie będzie spore i będzie zadowalające. Wtedy zostanie mi jeszcze z tych torebeczek po 25 gramów tych chmieli do kolejnej warki. Dzisiaj dwie saszety W3470. Piwo będzie fermentowało w temperaturze między 10 a 12 stopni w mojej piwnicy. W tej chwili takie temperatury tam się utrzymują i myślę, że po 6 tygodniach będzie gotowe do butelkowania. Natomiast teraz zabieram się do pracy i wlewam nasze ekstrakty do garnków z gotującą się już wodą. Ok, i do pierwszego gara leci 2 kg ekstraktu jasnego Bruntal, ekstrakt pilzneński, słód pilzneński. Prekursor DMS-u w postaci kukurydzy z puszki mocno wyczuwalny, dlatego pamiętamy, nie gotujemy tych ekstraktów pod przykryciem. Wszystko ma się odbywać bez przykrycia.
Porządnie mieszamy ekstrakt i czekamy, aż się zagotuje. Do drugiego garnka, tu gdzie będziemy dawać, tak jak wspomniałem, chmiel premiant na 15 minut, dajemy kilo 250 ekstraktu. I czekamy, aż ekstrakty się zagotują. I jak widzicie, w garnku, w którym było mniej brzeczki wstawione, zaczęła się ona gotować szybciej, dlatego tam już wrzucam nasz chmiel premiant na 15 minut w ilości 20 gramów. Na kuchence ustawiam czas 15 minut pod tym palnikiem i po tych 15 minutach ten garnek już pójdzie do chłodzenia, do wanny z zimną wodą, a ten będzie gotował się dłużej. On będzie gotował się 40 minut. Chmiel goryczkowy, premiant wrzucony na 40 minut właśnie i na sam koniec wrzucone chmiele aromatyczne, oczywiście w wyparzonych woreczkach, tak żeby nie wdało się żadne zakażenie. A oprócz tego, tak jak wspominałem, piwo będzie chmielone na zimno, na fermentacji cichej. Ok, w mniejszym garnku gotowanie już praktycznie się zakończyło, została tam minutka do końca, a w dużym kotle prawie zaczyna się gotować, dlatego wrzucam tutaj już nasz chmiel na goryczkę. Tak jak wspomniałem, jest to chmiel premiant, ilość alfa-kwasów 9,34 i w ilości 30 gramów właśnie ląduje w kotle. Tutaj ustawiam teraz czas na 40 minut. Mniejszy garnek już idzie do chłodzenia. Jak wspomniałem, nasze chmiele aromatyczne dodamy na sam koniec gotowania, natomiast w tym momencie ja mogę uwodnić już nasze drożdże, które powinny się uwadniać minimum 30 minut. W tym celu odkażam wieczko słoika, odkażam górną część opakowania drożdży, którą będę otwierał nożyczkami. Wszystko to jest płynem do szybkiej dezynfekcji robione. To samo w przypadku kolejnego opakowania, oczywiście odkażone ręce i odkażam nożyczki, którymi te drożdże będę otwierał. Otwieram słoik, otwieram każdą z saszetek drożdży, wsypuję pierwsze opakowanie, wsypuję drugie opakowanie, Zakręcam słoik i czekam, aż drożdże się uwodnią. Ok, jest 6 minut do zakończenia gotowania, dlatego powoli przygotowuję sobie już nasze chmiele aromatyczne, które wrzucę w momencie zakończenia gotowania i dochłodzenia brzeczki. Odkażam ręce środkiem do szybkiej dezynfekcji, pryskuję górną część opakowania chmielu też środkiem do szybkiej dezynfekcji. Nożyczki, którymi będę otwierał chmiel, również spryskuję środkiem do szybkiej dezynfekcji. Wygotowana miska, włączam wagę, układam woreczek, zeruję wagę, waga wskazuje 0, otwieram chmiel motueka i wsypuję 25 gramów. Bardzo ładny zapach tego chmielu. Trochę przypomina mozaik, takie mam wrażenie. Otwieram kolejne opakowanie, tym razem rakau i również wsypuję 25 gramów. Łącznie mamy 50 gramów chmielu, zawiązuję woreczek i chmiel jest gotowy do dodania. Proces gotowania właśnie dobiegł końca, dlatego dodaję w tym momencie nasze chmiele aromatyczne i zanoszę brzeczkę do schłodzenia. Ok, także warzenie zakończone, wszystkie chmiele dodane, chmiele na aromat też na koniec gotowania, jak widzieliście. W tym momencie brzeczka się chłodzi, mnie pozostało właśnie ją schłodzić, przelać do fermentora, zadać drożdże i odstawić do fermentacji w temperaturze około 10-12 stopni do mojej piwnicy i myślę, że za około 6 tygodni będzie to piwo można butelkować. Bardzo jestem właśnie ciekawy efektu tych dwóch chmieli, rakau i motueka. One faktycznie pachną bardzo ładnie, zbliżone są zapachem do chmieli amerykańskich, akurat najbardziej przypominały mi Mozaik. Są prawie że bliźniacze, tyle co mogłem powąchać z torebki. Przy czym motueka mi się wydaje taka bardziej rześka, bardziej świeża i wydaje mi się, że to jest ten chmiel, który chciałbym w tym piwie czuć najbardziej. Dlatego, tak jak wspominałem, to piwo najprawdopodobniej na 99% będzie jeszcze chmielone na zimno. Na dziś się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Film z degustacji tego piwa z pewnością pojawi się na kanale. A Wam wszystkim życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, na zdrowie i cześć. Pozdrawiam, Jastrząb.